Jestem siostra Aneta i w Ghanie pracuję siedem lat. I jak inkulturyzacja. Jan Paweł drugi mówił, że misje są sprawą wiary i Jezus właściwie posyła swoich uczniów, by głosili Ewangelię na całym świecie, obdarza ich w owoce Ducha Świętego. Ja mam troszeczkę powiedzieć na temat inkulturyzacji. I inkulturyzacja jest to zakorzenienie Ewangelii w danej kulturze z wykorzystaniem narzędzi językowych. I często głoszenie Ewangelii jest to wejście w relację z drugim człowiekiem, z jego kulturą. I pierwsi misjonarze na początku, kiedy przybywali do danych krajów, poznawali kulturę, język danego kraju. Ja troszeczkę chciałam powiedzieć na temat inkulturyzacji w Ghanie. Pierwszą taką ważną rzeczą to jest na pewno liturgia, że w ogóle w większości krajów afrykańskich liturgia odbywa się w ich języku lokalnym. Zostało przetłumaczone także Pismo Święte na ich język, żeby łatwiej można było dotrzeć z dobrą nowiną do wszystkich ludzi. Bardzo ważną rzeczą na pewno są katechiści, którzy często towarzyszą misjonarzom. Dlaczego? Dlatego, że są to ludzie, którzy tam się urodzili i bardzo dobrze znają język, mentalność i kulturę, dlatego jest im łatwiej przekazać dobrą nowinę ludziom i pomagają misjonarzom wtedy, kiedy ksiądz nie może przybyć, żeby odprawić mszę świętą, to wtedy oni towarzyszą i w liturgii. Następną rzeczą na pewno bardzo ważną jest muzyka. Dla Afrykańczyka bardzo ważny jest rytm i taniec, dlatego też na mszy świętej, na różnych liturgiach jest wykorzystywany taniec i śpiew przy użyciu bębnów.
Dla Ganijczyka na przykład takim pięknym zwyczajem jest, że czterdzieści dni po narodzeniu małe dziecko jest przynoszone do świątyni po to, żeby przedstawić to dziecko Panu Bogu, ale także całej społeczności Kościoła. Następną rzeczą dla Ganijczyka, najważniejszą jakby taką rzeczą jest pogrzeb, który mają swój ryt taki typowo tradycyjny, ale potem trumna jest przynoszona do kościoła, gdzie odbywa się msza święta za zmarłego i później jakby to ciało zostaje złożone w grobie. Kościół katolicki stara się obecnie wytworzyć cmentarze, miejsca szczególne, dlatego że dawniej Ganijczycy gdzieś w buszu chowali swoich najbliższych i już o tych najbliższych po prostu nie pamiętali.